Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Elelo, siemandero, z tej strony Kupix Games, a dzisiaj zaczynamy kolejny odcineczek z Fortnite'a. I dzisiaj ze mną jest Radical.
Witam.
No to ostatnio bardzo mi spadły te zasięgi, ale to już mniejsza o to. Dawaj go to, Radical. A tu wziąłeś.
No już daję. A ja się pytam, gdzie jest konkurs.
Konkurs nie ma, bo napisała tylko <laughs> jedna osoba nick.
<laughs> Ciekawe, kto to może być. Wcale nie ja.
<laughs> No scam, no scam. No scam, że nie ty.
Czyli wygrałem. Czyli wygrałem. Dawaj emotkę.
Nie no, widzowie, bardzo mi spadły zasięgi i w ogóle mi subskrypcji nie przybywa. Napiszcie, co mam nagrywać, bo ja nie wiem, co wam się podoba, czy Fortnite, Minecraft, czy jakieś tam jeszcze inne dziadostwa.
I napiszcie, czy podoba wam się ten przekrzywiony ekran.
Już nie ma go, chyba.
A, to mam nadzieję. To wyglądało tak dziwnie.
Dołączyłeś, czy... A nie, bo ty masz Xboxa, sorry.
Czekaj, bo się ładuje.
<laughs> Nie, że coś, ale ja też miałem kiedyś Xboxa. Ja nadal mam.
Ale nim nie grasz. A ja sobie chyba będę kupował komputer taki, wiesz, normalny.
No nie.
Olek mi wysłał fajny.
Normalny, czyli?
Taki, wiesz, z monitorem i wszystkim takim. A nie laptop jak masz taki, no. Dobra.
To zaczynamy gierkę. Pamiętajcie, widzowie, jak dobijecie 100 subskrypcji, to będą gry z widzami, ale na razie jeszcze ani jedna subskrypcja mi nie przybyła odtąd.
Ale lagi.
Bo kiedyś nagrywałem jeszcze z Radicalem, ale to były stare czasy.
O matko.
Teraz zaczynam na nowo i
Beze mnie!
jak bez ciebie?
Widzowie, widzicie? No beze mnie, a ja nie mogę nagrywać. Bo ja nie mam. Ja nie mam takich udogodnień jak ty.
A,
No ja nie mam takich rzeczy jak ty, kurde, w ogóle zaawansowane wszystko, ja tego nie umiem. A na tablecie. A pamiętam jeszcze te stare czasy, jak nagrywaliśmy obaj na tablecie.
no.
Ty Minecrafta, a ja na Xboxie Minecrafta. Chłopie, ja będę słaby, bo ja nie grałem chyba przez tydzień, ale
Ja nie wiem, kiedy był ostatni odcinek.
Ale nie, to nie o to chodzi. Ogólnie ostatnio kiedy grałem.
No ale nie, ja grałem ostatnio, kiedy był odcinek, więc... O ty, przebudował mnie. O ty, spamiarzu głupi. Nie no, nie miałem wyciągnąć tej pompy.
O chłopie, ty miałeś dźwigniówkę.
No.
Jak ja bym miał dźwigniówkę, to chłopie. Dźwigniówka to jest moja druga ulubiona pompa.
Ej, nareszcie mi się ten poprawił ping, bo pod ostatnim odcinkiem z Fortnite'a mieliśmy 500 pingu, jak nie widzieliście, to wbijajcie.
A z niej najlepiej gram. Aha! No to pozdrawiam. Pozdro z fartem. A ja to ogólnie mam takie lagi, że ja się normalnie nie ruszyć prawie.
Nie, bo jakoś teraz mnie zespamiłeś, mi 100 HP mi zespamiłeś.
Ma się swoje sposoby. Biegniemy na narkotykach do ciebie, chodź.
No!
O!
Przez ścianę mi przenikł. Nie no, ty mi przez ścianę przenikł jeszcze spami.
Chłopie, nie, ty skoczyłeś i ja ci dałem w głowę, stówę ci dałem, a potem...
Chłopie, przez ścianę mi dałeś. Cheaterze.
Nie, ty skoczyłeś.
Nie skoczyłem.
O kurde, najgorsza pompa. To najbardziej spamiąca.
O nie.
Uhuhu, ale że ja snajperkę trafiłem, no to chłopie, to jest jakiś szok.
O nie, mi się coś włączyło niefajnego.
Chłopa, ale że ja snajperkę trafiłem? Widzowie, widzicie tu? Widzicie to? To jest... Jeżeli Radical Set wygrywa z Kubiksem, to jest naprawdę jakiś szok. Mucha mi jakaś lata. Nie trafiłem, okej. Lagi, lagi, lagi. Kurde, te lagi miałem.
Dobra, nareszcie leży. No wiem, miałeś lagi, bo mnie lewitowałeś.
Miałem lagi. No, bo ja miałem lagi. No i to dlatego. Mam słabego mega neta. Mam mega słabego teraz neta. Ogólnie wczoraj też miałem takie zacinki, ale denerwuje mnie to. Jakby nie to, to może...
To za cicho.
No bo mamy lagi.
A. Okej, dobra.
Pipiu. Pipiu.
Nie kolapsuj. Okej, dobra. Bożyca.
Bez klapsów.
No ale ja cię nie kolapsuję.
No wychodź. D.
Nie! Przecież to był banspad! Przecież ja byłem na banspadzie.
Aha.
Widzieliście to, widzowie, ja byłem na banspadzie.
Aha! Ej, a wiesz, co może też być? Bo ja tak też miałem kiedyś, że skoczyłem na bouncepada wroga i zginąłem. Może to jest...
Widzieliście to, widzowie, ja byłem na
Ale możliwe, że to jest... Kubiks, możliwe, że to jest tak, że jeżeli skoczysz na bouncepada wroga, no to wtedy tak się dzieje.
No nie no. Napiszcie, widzowie.
Ale nie, no ja tak podejrzewam, że jest, ale... No! I widzowie, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona pompa ogólnie.
No nie no, ta głupia tarcza.
Bardzo lubię tą tarczę. No. Kurde.
Nie no, typ spam, chłopie, nie gramy na spam, nie gramy na spam teraz.
Ale spamem, no, spamem. No to dobra. To wywalamy spam.
Bo ty, chłopie, tak spami, że to się nie mieści w głowie.
No, ja teraz nie umiem w ogóle grać. Ja mam taki słaby okres teraz.
No właśnie.
No bo nie grałem tydzień.
Nie gramy teraz na spamy, sorry.
Spoko. Ja przez przypadek też wziąłem.
No nie no, nadal wzięty spam.
Ja przez przypadek wziąłem, ale...
To go wyrzuć.
Już to zrobiłem!
No nice.
Co tam mówisz?
No i nice.
<gasps> No i nice, mordeczko, co ty chcesz osiągnąć? Ej, gdzie on jest? Kurde! A!
<laughs> Co się tu stało?
Co to było? Co to było?
Chłopie, mnie to fajerwerki mnie chyba zabiły.
Nie, ja ci dałem za 100, chyba dałem ci jeszcze ze Skara i cię fajerwerki dobiły.
Kurde, to mi wywalam. Nie wolno grać na spamy, pamiętajcie. No nie! Nie wiem, co brać. Dobra, wybiorę tego skara.
O Boże.
Lecimy Basią. Lecimy Basią, dobra. Basia jest lecona. O kurde, zniszczyłeś mi Basię. O, wychyl.
<laughs> Co to było?
Box like a pasztet.
Czemu mi skary mi się wywalił? Nie no, nie mogłem ściany zbudować.
Yes.
Ty spamisz wszystkim!
Nie, ja z pompy ci zadałem.
I skarem.
Z pompy ci zadałem.
Ty wszystkim spamisz.
Nie, z karem ci zadałem tylko 36.
No ale i tak tym spamisz.
Wcześniej ci zadałem... Nie, ja ci zadałem tak, wcześniej strzelbą pompką.
Jak napiszecie hashtag radical spam, to wam przypnę serduszko.
Ale i tak nie będziesz miał komentarzy, tylko mój.
Ty wszystkim <laughs> chłopie spamisz. Czym się da?
Ej, ale nie, nie, nie. Kurde, przypadek spamaczyłem.
Ty wiesz, że skarem też da się spamić.
Ale... No wiem, ale ty wiesz w tym, że ja zrobiłem coś takiego. Ja zrobiłem tak, że... A czy to było tak? Nie umiem się wysłowić. Strzeliłem do ciebie z strzelby pompki niebieskiej, zadało ci to 45 obrażeń. Potem ci zadałem znowu z głowy chyba 130 albo 100. A potem zacząłem z karem i dostałeś z karem 36.
Uuu, ale dostał. Jaraj się. Nie, bo to podpalę. Będzie się tym jarać.
A jarać to się możesz twoją oceną. Jarać to się możesz twoją oceną z tej przyrody.
Ej, ej, ej!
To nie jest kolaps.
Wiesz, że jak to się zjara, to... No i super.
To nie jest kolaps.
No i widzisz, skolapsowało mnie, skolapsowało mnie.
No ale skolapsowało cię, a nie ja.
Ale ty... No i możemy sobie tak czekać.
Chwilę, bo nie przemyślałem akcji.
He! Jak bez mózgu to zrobiłeś?
Wszystko się pali!
Jak to? Jest!
Nie no, no. Nice!
A, ładna głowa, ładna głowa.
Sorry, nie to chciałem.
Gołąb!
To jest...
Gołąb!
Co?
Gołąb! Gołąb mi siedzi na balkonie.
Ja pierdzielę.
Gołąb! Ja ci zrobię zdjęcie, czekaj, nie bij mnie. Ja ci zrobię zdjęcie gołębia. Wyślę ci na... Ej, ten gołąb kwaczy. Rozumiesz? Gołąb! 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 Wysłałem ci na WhatsAppa gołębia. Ale ładny, taki szary. No zobacz te gołębia.
Ja pierdzielę.
Zobacz gołębia. Zobacz gołębia. No zobacz gołębia.
Nie zobaczę gołębia.
No nie! No czemu mi to robisz?
Usunę go z mojego telefonu.
A nagram filmik z tym gołębiem.
<laughs>
Czekaj, bo nagrywam filmik, czekaj. Gołębi. Nie bij mnie, bo nagrywam. Nie gołąb! Gołębi! Gdzie ty odleciałeś? Byłeś moim przyjacielem. I to jedynym.
No właśnie.
Gołębi.
Jak chcecie wspomóc Radicara w kwestii przyjaciół, to zostaw...
To wpłaccie pieniądze na moją zbiórkę, która nazywa się Przyjaciele dla Radikala.eu.
Nie, macie zostawić suba.
Poleca Radical Set.
Proszę się.
O kurde, sorry, przez przypadek spama nie wywaliłem. Ale to chyba mi wybaczysz, bo tak. Bo Radical Set nie ma przyjaciół.
Nie, to ty mi przez wszystko przenika. Co ty próbujesz? Mordeczko, co ty próbujesz tym osiągnąć?
Kurde!
Posłuchaj mnie. Kubiks, mam do ciebie prośbę.
No.
Zapłacę ci 2 złote. Jeżeli ty do tego filmiku dodasz tego gołębia, którego ci wysłałem, to dam ci 2 złote. Obiecuję ci.
<laughs> Dobra.
Ręką na sercu. I podpisz gołąb Radikala, ok? Napisz, że tresowałem go 2 dni.
Nie, tego już nie napiszę.
Gołębiu, nigdy ci nie zapomnę.
Może go dodam, jak mi się uda, jak moje zdolności... No
Ej, pozdrawiam twoje zdolności artystyczne, chętnie się z nimi zapoznam.
Nie, to są moje zdolności montażowe.
Ej, posłuchajcie mnie. Kubiks nie ma zdolności. Żartowałem, ma mega duży, większy ode mnie. Pamiętasz, jak to ładne drzewo narysowałeś?
Boże, cicho bądź z tym drzewem. <laughs>
<laughs> Na plastyce takie ładne zrobił.
Dzień kurnika.
Dzień kurnika.
<laughs>
A nasz ulubiony Kubiks źle zrozumiał panią kiedyś. A w to się nie będziemy zagłębiali, że my mieli narysować na plastyce ogólnie Dzień Górnika, tak?
To było takie piękne.
Dzień Górnika.
Górnika. A ja narysowałem kurnik.
Górnika. A nasz Kubiks zrozumiał Dzień Kurnika. No i narysował kurnik. A pani z plastyki ogólnie przychodzi do niego i się pyta, a co to jest?
<laughs>
No Dzień Kurnika pani kazała narysować. Pani z plastyki się śmieje, bo gada, że to miał być Dzień Górnika. Taka beka była. Ale ładnie mu ten kurnik wyszedł, nie powiem. Kubiks jest Ej, stop, mam awka na chwilę, awkan mam na chwilę, nie rób mi.
Nie mogłem się ruszyć.
Nie rób mi nic, jakaś blokada. Dobra, już. Coś mi się włączyło. A! Miałem laga.
No właśnie widziałem.
Jak chcecie więcej opowieści Radikala, to zostawcie łapkę w dół. Ogólnie mogę opowiedzieć dużo fajnych historii. Żartowałem, nie mam ani jednej.
Żryj to! Żryj to rybę!
Żryj tą rybę! Żryj ją! No żryj! No dobrze, Kubiks, ja będę musiał kończyć, bo muszę jechać do szkoły.
No to szkoda Radikal.
Przepraszam was, widzowie. Ale dobrze, jeszcze jedna rundka i dokończę wam jeszcze jedną historię.
Ja boż.
Ogólnie, kiedyś sobie byliśmy na... To było chyba...
Nie no, ale bez spamów może być.
Matma.
Aha, a ja nie zauważyłem, że tą pompę mam.
O Boże.
Ja nie mogę. Dobra, ogólnie kiedyś było tak, że na polskim, ogólnie bardzo pozdrawiam moją panią z polskiego, bardzo się lubimy. Tak, bardzo. Bardzo ją każdy lubi. To wcale nie ironia. Prawda?
Bo chcę to naładować.
Dobra, przejdźmy do sedna. No i na tym polskim, bo my ogólnie mamy taką niefajną panią z polskiego. No i to było chyba wczoraj. No i bo my mieli wczoraj dwie lekcje z nią. Bo w czwartki mamy dwie lekcje polskiego. No i potem znaczy na jednym z polskim pani zaczął jej wysiadać głos. Bo za dużo chyba mówiła. Za dużo nam uwag zwracała.
No.
I musiała wyjść po wodę. No i nasz serdeczny kolega, nie powiem imienia, bo zbije mnie.
<laughs> Chyba się zmienię.
<laughs> Zabrał krzesło i to było wczoraj, czy nie?
Nie wiem, kiedy to było, nawet nie wiem, o czym ty mówisz.
I zrobił helikopter XXL. O helikopterze XXL. Dobra. No i to koniec tej historii.
Aha.
No. Fajna?
Nie, nie fajna. Nikomu się nie podobało. Dobra, to Rajka, zostań jeszcze.
Starałem. Tak się starałem, żeby ją opowiedzieć.
Zostań jeszcze. Dobra, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostawcie
Nie, jeszcze ta jedna rundka! Widzowie, widzowie, musicie zobaczyć, jak go zabijam.
łapeczkę w górę,
Widzowie, widzowie.
subika i komentarz z hashtagiem tym, co wam powiedziałem.
Nie, nie zostawiajcie mu suba. A jaki hashtag?
Czyli hashtag radical spam. Dobra, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Tak!
Pa i cześć.
Pa, pa.